Witam Was wszystkich serdecznie po raz drugi dzisiaj, także lecimy z tą ciężką krówką. Tym razem mamy trochę inną trasę, bo jak widzicie, jedziemy sobie z Malmo do drogą E czterdzieści, znaczy najpierw drogą E dwadzieścia do zjazdu na drogę E czterdzieści siedem, później zjeżdżamy na port i z portu przepływamy sobie do, do Rostock, w którym oczywiście się zatrzymujemy i dowozimy tutaj przesyłkę. Także mamy takie trochę, aha, nie wiem, co ja żem tutaj wykombinował, <laughs> ale chyba nie o to mi chodziło. To jest tak bardzo bez sensu, ale chcę tutaj e, sprawdzić, co to jest, bo może to jest dealer ciężarówek, no i jeżeli byłby to akurat dealer ciężarówek, który by mnie interesował, no to wiadomo, że e, byłoby fajnie. Oczywiście, tak jak e, możecie zauważyć i to, co mówiłem w poprzednim odcinku, który pojawił się o godzinie piętnastej, tym razem mamy e, tym razem mamy zestaw jedynie ciężarówkę wraz z naczepą. Nie mamy jeszcze do tego przyczepy, także moim zdaniem mi się będzie jechało lepiej. No a dla Was to w sumie zbyt dużej, zbyt dużej różnicy nie ma, ale nie lubię na kamerze zewnętrznej jeździć. To od razu mówię, że po prostu nie lubię. Także sobie zjedziemy zaraz na to coś a la rondo i sobie na spokojnie zjedziemy najpierw do miasta. Tam przejedziemy obok tego znacznika miejsca do odkrycia. Nikt nie jedzie, to ja tam nic nie widziałem, także sobie ja pojadę.
Przez całe rondo trzeba obkrążyć. I teraz nie tu, tutaj dopiero zjeżdżamy. Tam powinienem by zjechać, jeżeli miałbym jechać zgodnie z nawigacją od samego początku. Zaraz znowu dostanę mandat i znów będę narzekał, że, że to jest e, już chyba przypisane do każdego odcinka. A przecież e, to ja ze swoją głupotę ten mandat dostaję, a nie przez odcinek. No niestety to jest tylko i wyłącznie agencja pracy. No szkoda. Szkoda, bo miałem nadzieję, że, że to jest dealer ciężarówek. Jeszcze fajnie by było, gdyby jakiś M I M czy coś. A tutaj o. A nie, myślałem, że tutaj jest zakręt. Tutaj zakrętu jako tako nie ma. Znaczy zakręt jest, ale nie ma skrzyżowania jeszcze. Się nie wyrobiłem, walnąłem słup. Też tak można. trzy procent uszkodzeń na ciężarówce. No ale tak jak mówię, ja za ciężarówkę nie odpowiadam. Ja odpowiadam tylko i wyłącznie za ładunek. Tak w rzeczywistości by na pewno nie było, ale to nie jest rzeczywistość. Także musimy pójść na pewne kompromisy. Jedźmy sobie teraz na spokojnie. Ty, po coś ściął zakręt. Dobrze, że wcześniej się zatrzymałem, bo by stanął i nie wiedział, co ma robić. No, także tutaj już wiem, że nie powinienem e, pić podczas nagrywania odcinka, bo to jak, jak się to skończyło na poprzednim filmie, to sami możecie sobie zobaczyć. A szkoda, bo w gardle trochę zasycha od tego gadania, no ale trudno. Jak nie można, to nie można. Więc tutaj trochę z mało agresywnie podchodzę do tych zakrętów, przez co jakby jechał ktoś z naprzeciwka, to e, byłaby, byłoby zderzenie, ale na szczęście nie jechał, więc też nie rozumiem, po co to rozgrzebywać. No i teraz już jedziemy zgodnie z tym, Jak mieliśmy jechać. Oczywiście standardowo uderzenie w barierkę, za szybką prędkością wszedłem. No trudno. Taki już jestem. Taki już ze mnie kierowca. Cóż poradzić. No także dzisiaj dwa odcinki, czy jutro będą trzy, nie obiecuję, na pewno będą dwa. Bym się zagapił. Na pewno będą dwa, to mogę już Wam na wstępie obiecać. Yy, oczywiście dwa z Eurotrucka, ale w sobotę nie będzie odcinka. W sobotę będzie najprawdopodobniej live, ale czy tak będzie na pewno, to yy, powiem Wam dopiero w piątek, kiedy już faktycznie będę wiedział yy, trochę więcej na temat swoich planów i ogólnie na, na to wszystko. <laughs> No wiedz, że to znaczy. Dobra. Eee, co do tych live'ów, już tam tak tylko dopowiem, że live'y nie będą trwały. Eee, no patrz co za typ. To niby jest moja wina, tak? Normalny masakra. Wjechał mi w naczepę, a jeszcze to jest moja wina. Cóż, jedyne co, z czego się cieszę z tego wypadku, to to, że e, powinno mu zerwać lusterkę. No cóż, za głupotę się płaci. <laughs> Tak wiem. Mówię to ja, ale nieważne. Dobra. E, znowuż jesteśmy na wspaniałym wiadukcie i z tego co widać, wjechaliśmy właśnie do Europy. Tam był znak, że jesteśmy już w Europie, na naszym wspaniałym, znaczy w Europie, że dalej to jest Unia Europejska, że nie wjeżdżamy do żadnych Rosji czy, czy czegoś tego typu. Także fajnie.
W takim razie widzimy się już za chwilę. Zrobimy sobie krótkie cięcie. Także do zobaczonka. No i cześć. Szybkie cięcie, tak jak mówiłem. Z tego co widzicie, nie przejechałem dużo, <laughs> może zaledwie z kilometr. Także spokojnie. Tutaj nie jest tak, że ominęła nas nie wiadomo ile trasy. Ja szybko sobie wszystko zrobię. Dobra. Co się będę. Nie ma takich. Aha. Tutaj zaraz mamy ślimaka do zrobienia. Będziemy go robić razem z tym oto, z tą oto ciężką krówką, która jedzie przed nami. Która również jeździ bardzo przepisowo. Ale na, na moje szczęście zjechała do lewej, ja zjadę sobie do prawej i tyle w temacie. E, no, także e, było ciekawe, jakby teraz z powrotem wjechał na tą autostradę. E, no, nie przygotowałem sobie żadnej herbaty. Szkoda. Myślę, że już na następne odcinki ta herbata będzie, żeby sobie po prostu to gardło spokojnie nawilżyć. I myślę, że będzie wszystko git. Psy szczekają. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. Bardzo możliwe, bo że tak delikatnie coś tam możecie słyszeć ze względu na to, że mam tutaj otwarte okno. No ale raczej to wam nie będzie zbytnio przeszkadzać. Poza tym ten mikrofon aż tak czuły nie jest, także raczej tych dźwięków psów e, aż tak bardzo słychać nie będziecie.
Kolejny tutaj wiadukcik. Także sobie zróbmy zdjęcie, bo czemu by nie. Studio fotografii, trybik fotografii i sobie cyk do góry. Na spokojnie, tutaj nie ma co tego. Cyk, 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 rozmycie nie może być. Cenie to tam nieważne. Trochę to sobie obróćmy. No i w sumie też pole widzenia trochę tak. O, na przykład w ten sposób. Cyk, jeszcze raz dla pewności. Już będzie coś na miniaturkę, nie? Dobra. Lecimy sobie, lecimy. Na spokojnie. Do przejechania jeszcze mamy sto siedemdziesiąt kilometrów. Także no, trafiła nam się, nie powiem, że bardzo długa trasa, bo to jest mniej więcej to, co było, tylko z tym, że jeszcze e, trzeba promem. A to też e, parę dziesiąt kilometrów. E, na pewno ten prom jest, także myślę, że tak nawet może być do pięćdziesięciu, więc, e, więc tak jakby zostało nam te sto kilometrów. Co nie zmienia faktu, że i tak jedno cięcie jeszcze w tym materiale będzie. No zaś mnie złapali, no. Ja nie patrzę w ogóle na znaki, przez co nie widzę, że zaraz będzie jakiś fotoradar. No a wtedy najłatwiej jest kogoś złapać, nie? No ale to też nie oszukujmy się, to nie jest zbytnio... Ej, bo się nie złamie. Jak się złamałem. Ale to aż stanąć musiałem. Źle w zakręt wchodzi. Yy, wchodzę. No także. No spokojnie sobie lecimy. Jeszcze spora dość droga przed nami, licząc ten prom.
Już yy, czekajcie. Jeśli chodzi o, o to wszystko, to tutaj macie historię postępu, czyli jak widać e, tutaj mamy te wszystkie trasy, które, które robiłem, całkowity czas gry, czas gry ogólnie, czas, który spędziłem w tej grze, no może tak. Chociaż wydaje mi się, że mogło to być trochę więcej, ale bardzo możliwe, że, że jednak się mylę. No i oczywiście przejechany dystans, no to tysiąc siedemset trzydzieści kilometrów, nie tylko na, na służbie, ale również tak ogólnie ze względu na to, że te ciężarówki swojej własnej jeszcze nie mam. A ta ciężarówka moja powinna być po prostu e, wymarzona. Albo skręcał to niepotrzebnie e, kierunkowskazów wbijałem, ale nieważne. Trochę na ich pas wjechałem, czemu nie? E, wydaje mi się, że tutaj gdzieś za chwilę będzie, no dokładnie, tutaj już jest zjazd na pole, także jest fajnie. Tak jak widzicie, tam mamy flagę, flagi Danii, a i miałem skręcić. Tak to jest, jak człowiek się zagada. Dobra, szlabany, otwarte, pociąg. A nie, to nie był szlaban, to był słup. Nieważne. Pociąg i tak nie jedzie. No i zjeżdżamy sobie tutaj. Nie no dobra, już tędy sobie pojedźmy. I tutaj na stateczek. Ciężarówki mają pierwszeństwo, osobówki do tyłu i do Rostock. Nawet nie, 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 nie jest nigdzie napisane, ile to, e, ile jest kilometrów od tego. Tak jak widzicie, w Rostock jesteśmy już o godzinie czwartej trzydzieści siedem, także też ciekawy ręczny cyk. No i możemy oczywiście jechać do Rostock. Czyli już mamy naprawdę bardzo, bardzo blisko, pięćdziesiąt kilometrów jedynie pozostało.
No ta Scania naprawdę daje radę. Co prawda ja jako pierwsze ciężarówki Scanii mieć nie chcę, ale, ale daje radę. Zwłaszcza, że Scanię to wolałbym mieć taką już fajną, taką, wiecie. No a jej na pewno na sam koniec, na sam początek, przepraszam, nie zakupię. Co do Mana, te początkowe ciężarówki też wyglądają naprawdę fajnie. Dobra, słuchajcie, sobie zróbmy szybkie cięcie i, i wyruszamy znowuż w dalszą część tej podróży, także na zielonym już. No i jesteśmy z powrotem. Tak jak mówiłem, na zielonym zacznę nagrywać. I cyk, od razu na ten paseczek. Tutaj mi coś brzdęka. Ja się skupić muszę. Ja tutaj, widzicie, no, dawno z takim że ładunkiem nie jeździł. Nawet nie wiem, co ja wiozę w zasadzie. Yy, smar grafitowy. No to żem jeszcze nigdy z takim ładunkiem nie jechał. Ja się stresuję, nie? Nie no. Nie używam gwary śląskiej, bo po prostu jej nie znam, nie umiem, nie będę jej używał. No tutaj zaraz jacyś Ślązacy by się na mnie obrazili, jakby zobaczyli ten odcinek, że kaleczę ich, ich, ich gwarę. A tego na pewno bym, bym nie chciał. Także dzisiaj dwie trasy, dwa odcinki i przy okazji e, ta druga trasa trochę dłuższa. E, no i wjeżdżamy już na teren Niemiec. Teren Niemiec, byliśmy w Polsce, byliśmy w Szwecji. E, nie wiem, czy wydaje mi się, że Norwegię też zahaczyliśmy. E, Na pewno zahaczyliśmy również Danię. No i tak jak mówię, e, wjeżdżamy sobie na teren Niemiec, Rostock, czyli takie typowe miasto portowe, nawet klub e, pił, piłkarski e, Hansa Rostock e, bodajże, o ile się nie mylę, ma w e, swoim herbie łódkę, tak mi się wydaje. Zaraz, zaraz to sobie sprawdzę, bo zaciekawiło mnie to. I oczywiście jak sobie sprawdzę, to wam też, wam też to pokażę. Tak jest. Hansa Rostock w zasadzie całym ich, całym herbem jest łódka, także się nie pomyliłem. Dobra, to już zjeżdżamy. Tak wiem, przejechałem na czerwonym świetle, tak wiem, dostałem mandat i tak wiem, wszystko jest z mojej winy, ale po prostu zapomniałem o tym. Nie chce mi się parkować na... Przepraszam. Nie chce mi się parkować na, na tym najtrudniejszym teoretycznie poziomie. Znaczy myślę, że w praktyce również, ale nie dlatego, że, że po prostu nie umiem, tylko po prostu mi się nie chce. To, yy, to dodaje wiadomo więcej expa, ale ja mogę tutaj trochę pobawić się w to cofanko i tak dalej. Kiedy jestem poza odcinkiem, a na odcinku tego robić po prostu nie chcę. Oczywiście są kary za uszkodzenia, a to przez to, że tamta ciężarówka nas walnęła. Dobra, słuchajcie, jest siła, przezwyciężymy wszystko. Ja Was żegnam. Widzimy się już jutro o godzinie piętnastej lub dwunastej, to zależy, czy będą wbijać trzy odcinki, czy dwa. No i co? Do zobaczonka. Na razie.